Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem mam dosyć popularny rum, ciemny rum, Lamb's Navy Rum. 40%. Jak widzicie, jest duża litrowa butelka, no bo to jest dosyć popularna marka, można deale znaleźć w każdym supermarkecie praktycznie. Dosyć stara marka, 1849 rok. Alfred Lamb z synem postanowił pomieszać 18 różnych rumów z rejonów Karaibów, z Jamajki, z Bermudów, także z Gujany. Także to jest unikalny blend. 40%. W tej chwili marka jest własnością Pernod Ricard. Robiona w Anglii, no ale oczywiście z tych karaibskich rumów. No i jak dla mnie jest to dosyć dobry rum. Dosyć tani. Są jeszcze przeceny na niego, także okej. Lubię ciemne rumy. Są dużo ciekawsze niż białe oczywiście. No i teraz oczywiście trzeba spróbować. W latach 70. Angielska marynarka stwierdziła, że już nie będzie wydawać codziennych racji rumu swoim marynarzom i wtedy właściciele marki stwierdzili, że będą reklamować go poprzez kampanię Join the Lamb's Navy, czyli przyłącz się do marynarki Lamb's. Była oczywiście seksowne dziewczyny i rum, i jakieś tam marynarskie rzeczy, ale chodzi o to, że to nie jest rum, którym by można sprawdzić, czy się da odpalić proch. To nie jest gunpowder proof rum. To jest tylko 40%. Ale mimo wszystko Mimo wszystko dosyć ciemny kolor. Wątpię, żeby to aż tak długo był starzony w beczce. Nie piszą, czy dodają różnych kolorantów, czy nie, ale podejrzewam, że tak. O, bardzo przyjemny aromat. Oczywiście troszkę czuć alkoholu, ale poza tym jest dużo takiej wanilii, deski, oczywiście brązowego cukru, demerara. Tą deską za dużo czuć tutaj, mi się wydaje. Taki spalony karmel. Nie przypalony, tylko spalony karmel. Dosyć głębokie tutaj są nuty i trochę takich przyprawowych nut. Bardzo piękny aromat, lekko słodki. Bardzo przyjemny w odbiorze. Dobra, no spróbujmy. Wasze zdrowie. Jest trochę słodyczy, ale raczej wytrawny. Dużo takich taninicznych, ściągających nut. Dużo deski, trochę wanilii, no i troszkę przyprawowych nutek. Oczywiście brązowy cukier, takie przypalone nuty karmelowe. Dosyć skomplikowany smak i aromat. Przyjemny, raczej wytrawny. O, spora taka gorzka nuta na końcu. Taka deskowa, taniniczna. Ale przyjemne. Wszystko jest przyjemne. Warto spróbować. To jest duża marka. Rum jest w miarę tani, także od czegoś można zacząć. A ciemne rumy są według mnie zdecydowanie ciekawsze od białych. Także od czegoś trzeba zacząć. Dosyć przyjemny rum dla początkujących. Także warto spróbować. Mam nadzieję, że ta recenzja Wam się podobała, tak jak podobał mi się ten rum. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco, no a przez to nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Na Wasze zdrowie.